Witajcie na kanale PoLeCaMy.
Co jej zrobią?
Zapraszamy do oglądania.
Hmm, może zmienisz zdanie po tym łożu tortur.
O, a co to jest?
Służy do rozciągania. O tak.
Nie, lepsza będzie topielnica. Ugnie każdego uparciucha. Albo nie, przypomniało mi się coś lepszego. Na gumisie najbardziej skuteczne jest piórko. Wyczytałem w księgach, że żaden gumiś nie zniesie łaskotek.
O, tylko nie to. O nie, <laughs> nie wytrzymam. Przestań, łobuzie, przestań. Nie powiem nic za nic, nic nie powiem. Nie powiem, przestańcie.
Załamie się, nie wytrzymał.
Nie powiem. Sześć czerwonych jagód, <laughs> cztery pomarańczowe.
Bunia pękła, gada, gada.
Notuj to, głupolu, notuj!
O, Zami, Grafi.
No jak, Kabi?
Wieko się zacięło.
Brawo, mały, brawo! Pokonaliśmy smat drogi po to, aby dać się uwięzić w głupiej beczce.
O rety, rety, a może otworzę wieko za pomocą zaklęcia?
Ty jak coś powiesz...
Zaraz, zaraz. Wiekuż się otwórz!
Znów poplątałeś!
Przepraszam, zaraz naprawię.
O, jakaś beczka.
Wieko, otwórz się!
O, głupi kawał.
To Tami, Tami, wydostaj nas stąd!
Chętnie, ale jak?
Nie wiem, od tego masz głowę!
Jasne. No i jak?
Niezupełnie mi o to chodziło.
Czekajcie na mnie!
Wreszcie sekret jest mój! Zanieś przepis ogrom, niech wyprodukują mnóstwo soku!
Tak jest, wasza przezorność.
Kala, odbierzmy mu tę kartkę. To przyrządzę sok dla nas.
Mnóstwo soku, soku wiele, drżyjcie nieprzyjaciele.
Przepis albo życie. Czy słyszysz, ty brzydalu?
Królewne! Przekonajmy się, kto kogo złapie.
Dziękuję. Tak, gumisie!
Hej! Łapać gumisie!
Przepraszam.
Biegnij zrobić sok, a my ich tu zatrzymamy.
Nigdy nie walczyliśmy z ogrami ze